Witam Was serdecznie, Kramer Wykopki z tej strony. Dzisiaj rano postanowiłem, tak mówię, wykopki czy grzyby, wykopki czy grzyby. Padło najpierw na grzyby, bo trochę pada. Także przejdziemy się po lesie, później na pewno będą wykopki. Z takim czerwonym, fartownym kozikiem idę. Także zobaczymy, co nazbieramy. Podobno są małe podgrzybki. A trzeba sprawdzić. Do pierwszego grzyba. Jest pierwszy. Po minucie. Nie taki mały. Taki lasek. Fajnie. Pochodzimy trochę. I następny. I następny się trafił. Wiecie co? Rosną, ale nie rosną takimi rodzinkami, tylko pojedynczo. Pojedynczo. Rozglądam się naokoło. Same pojedyncze sztuki. Tam trzeci. I mam lasy. I mam pola. Ależ tu będzie swawola. <laughs> Już to czuję. I takie sobie tutaj dwa rosną. Jeden i drugi. Nie ma już nic chyba. Chyba nie ma. Ale wiecie co? Tutaj są grzyby wyzbierane. Nie ma młodych. Rosną tak sztukami. A to jest las taki, że ze trzy lata temu to po prostu mogłem sobie wybierać grzyby, a i tak jak przyjechałem kombi, to miałem cały bagażnik. A chyba, chyba nie w ten okres się wbiłem, chociaż miejscowi mówią, że jest dużo grzybów, ale może ta miejscówka jest już przechodzona. Także zaraz zmienimy las na taki większy. I tyle. Patrzcie, jak se siedzi tam.
Z tak daleka go zobaczyłem. Idę z wami. Zobaczymy, czy tutaj nic nie rośnie, żeby nie zdeptać. Proszę bardzo, jak se na kamyczku urósł. He, piękny. Ten jest piękny. Tu jest, tam jest. Tu jest w całym lesie dużo takich działek rekreacyjnych, więc działkowicze to w kapciach mogą sobie na grzyby przyjść. Także tutaj trochę jest przetrzesane, ale jeszcze coś się znajduje. Tu się ukrył. Tu się ukrył. Przed chwilą takiego prawuska znalazłem. I tu mamy trochę tych grzybków. Szkoda, że takie giganty nie rosną prawdziwki tutaj teraz, ale idziemy w taki inny las teraz. Zobaczcie, to taki las prawdziwkowy. Co prawda dzisiaj tylko jednego znalazłem, ale może tu gdzieś coś jeszcze ktoś zostawił. Pięknie jest tu. I wszędzie w tych lasach pozostałości po wojnie. Wszędzie. Teraz zobaczcie, jakie ładne koźlaczki. Jeden, dwa i tam trzeci. No i jest drugi prawusek. A nie, podgrzybek. Podgrzybeczek. Ładny. Proszę. No i co? I spotykamy się na kopanku. Poprawiamy dzisiaj Wojtka pole, bo jutro albo pojutrze będzie siał, więc trzeba jeszcze dobrze je przegrzebać przed zasianiem. Oby wyszła petarda jakaś. Pierwszy dołek.
I zaczynamy od czubka. Czyli znowu czubek znalazł, znalazł czubek. Nie wiem, co to jest. Trafiło tak się z czterdziestu centymetrów. Zobaczcie. Zaraz oczyszczę, bo coś jest. Co prawda myślałem, że to coś innego, a to chyba od jakiejś maszyny, od jakiegoś urządzenia. Nie mam pojęcia zupełnie, co to jest. Już myślałem, bo to było tak zapiaszczone, myślałem, że to jakiś wow, a to wow, wow. Lecimy dalej. Czyżby mnie dopadła jakaś zemsta faraona? Czubek, teraz kuleczka. I trochę śmieci. Znaczy to nie tylko z dzisiaj, ale bo nie zdążyłem wyrzucić. Znaczy nie zdążyłem, zapomniałem. Także na razie tuptamy. Fantów jakich mało. Napod jeansów. Nap, czy jak to tam się nazywa. Także trzy fanty. Można powiedzieć trzy śmieci. Ale pójdą na złom. Taki dołek i taki sygnał. Polmosinho. No. Husarię widzę. <laughs> Pozdrawiam całą husarię. Widzimy się w sobotę przyszłą. W Nasutowie. Coś tu odgrzebałem. O, o kuźwa jest. Ale petarda. Ale guzior. Zaczekajcie. Słuchajcie, sprawdziłem sobie ten guziczek. To jest carski. Wzór tam tysiąc osiemset dwadzieścia siedem. Był produkowany od tysiąc osiemset dwadzieścia siedem chyba do sześćdziesiąt siedem. To jest pierwszy pułk saperów piechoty carskiej. Także pierwszy raz znalazłem taki guzik, a że guziki lubię najbardziej, to już mam dzień zrobiony i tam, wiecie, mówię, mnie tak sreberka nie cieszą jak, jak normalnie takie fanty. Zobaczcie jeszcze raz. Calutki, z uszkiem. Mało tego, jeszcze tam są Sygnatury, ale to sobie sprawdzimy już po oczyszczeniu w domu i będzie no zajebiście, zajebiście. Pierwszy raz taki trafiłem. Lecimy, bo coś tam jeszcze czeka. W guziczku zaraz wpadła kawałek łyżki, ale to nie będziemy przedłużali i jedziemy w tamtą stronę, w tamtą stronę. No, jedna z wielu łuseczek dzisiaj. Coś ich tu jest. Zobaczcie. O, jaka landara kopieja. Ile? Ile? Dwie kopiejki. Jaka landara. O. Ładny stan. Oczyszczę ją dla Was i Wam pokażę. Przepraszam, pomyłka. Trzy kopiejki, dziewięćset pierwszy rok. W ślicznym stanie. Przetarta tylko szczoteczką od Marcina. Śliczny stan. Ładna kopiejka. Duża locha taka. Tym razem pozdrawiamy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rocznik. Wszystkich z tego rocznika pozdrawiamy. dwadzieścia groszy. Dwie minuty po tej, po tych trzech kopiejkach wyszło dwadzieścia groszy. I jak już to po raz kolejny powtarzam, jest wilgotno, padało, jest lep-, lepsza, lepsze te sygnały, przewodność jest lepsza, także może coś jeszcze nakopiemy. Wiecie co? Starość. Coś mi w kolanie strzyknęło, nie mogę kucać za bardzo. A tu mam fajny sygnał. Zobaczymy. Czekajcie. O, fajny sygnał. Piękny sygnał. Tego artefaktu nie może zabraknąć. Kawałek tylko. Co prawda, ale taki znak. Więc proszę ja was, coraz zimniej. Wiatr. Nie wiem, ile jest stopni, ale już zrobiłem dzisiaj pięć kilometrów i dwieście metrów.
Po polu i po lesie. A kałdun jak jest, tak był. Po prostu. Trzecia kuleczka wpadła. Ale tak jak wam mówiłem, ja mam dzień zrobiony tym guziczkiem. Ja nie muszę złota kopać, srebra. Takie fajne, sygnowane guziki to mnie tak cieszą. Super jest. I jest krągosinek. O. O, Polska Ludowa. Piątaczek. Piątaczek, który rok? Chwila. Chwila, chwila, chwila. Pozdrowienia dla osiemdziesiątego czwartego rocznika. Piąteczka z P R L u. Chyba się zaczął czas pozdrawiania. Teraz pozdrawiamy osiemdziesiąty siódmy. dwadzieścia, nie, dziesięć złotych. dziesięć złotych, osiemdziesiąty siódmy z takiego dołka. Przepiękny sygnał. Naprawdę petarda. Mówię, kurczę. Tak widzę, taka lapatyna. Myślałem, że to coś fajniejszego, a to P R L. No ale dobrze, niech będzie, no. Tu macie podsumowanie wykopkowego dnia. dwadzieścia groszy współczesne, dziesięć złotych i pięć złotych P R L, trzy kopiejki i to, co tygryski lu-, lubią najbardziej, carski pułkowy guziczek. Tutaj jest podsumowanie grzybobrania. O, proszę bardzo.